Czy masz wrażenie, że w okolicach grudnia coś takiego dziwnego się dzieje z twoim umysłem? Czujesz zmęczenie, wyczerpanie, znużenie, że ci się nic nie chce, że twój umysł jakoś tak źle pracuje, że ci się nie chce uczyć, że masz jakieś trudności z tym, żeby się dogadać z innymi ludźmi. To nie jest zaskakujące. To nie tylko wpływ świąt, grudnia, różnych wyzwań końca roku. To też astrologia. Dlatego, że bardzo często o tej porze roku, bardzo często w grudniu Merkury wkracza w znak Strzelca. Tak jak to ma właśnie teraz miejsce. Kiedy on jest w Strzelcu, znajduje się w opozycji do swojej naturalnej pozycji, czyli do Bliźniąt, czyli jest w tak zwanym wygnaniu. I Merkury wtedy działa nieharmonijnie. Przypomina to trochę jego retrogradację albo jakąś inną pozycję, którą my moglibyśmy nazwać za nieharmonijną. Czyli nie dziw się temu, że właśnie teraz, o tej porze roku, właśnie w grudniu, czujesz jakieś takie zmęczenie, zniechęcenie, wyczerpanie. To normalne i naturalne. Oczywiście nie o to chodzi, żebyśmy sobie uzasadniali swoje lenistwo i niechciejstwo, ale przynajmniej wiemy, dlaczego to się dzieje. A zatem warto wtedy dawać sobie dużo wsparcia, stymulować umysł różnymi działaniami, które pozwolą ten nasz intelekt, ten umysł wzmocnić, wesprzeć i rozkręcić.